Witamy Państwa bardzo serdecznie. Trener Michał Jaszczyk i trener Tomasz Kowalski. Część końcowa treningu. Postaramy się pokazać dzisiaj jej siłę, wartość i możliwości.
Drogi trenerze, trenerko, trening nie kończy się gwizdkiem, tylko refleksją. Samo zakończenie treningu to nie powinna być pauza, ale taki punkt kulminacyjny tego całego procesu. To, co mówicie na końcu, pozostaje w głowie najdłużej. Ten dobry trening kończy się wtedy, gdy zawodnik zrozumie, po co go zrobił, bo sam zawodnik nie rośnie od samego biegania, ale rośnie przede wszystkim od zrozumienia, po co biegał. I na samym końcu pamiętajcie tutaj, ta końcówka treningu to taki moment, w którym jesteście w stanie zamienić ten cały wysiłek w rozwój. Przechodząc do kryteriów, które są częścią kryteriów oceny całej jednostki treningowej, a dotyczą konkretnie części końcowej, musimy sobie powiedzieć o kilku punktach. Aktywne zaangażowanie zawodników w podsumowanie sesji. I tutaj przede wszystkim będzie ważne, czy trener umożliwił zawodnikom podsumowanie sesji, zachęcając ich do wyrażania swoich opinii, refleksji nad przebiegiem treningu. Oraz czy zawodnicy mieli okazję wskazać, co według nich udało się najlepiej albo co wymagało poprawy. Drugi punkt to rola trenera jako takiego moderatora zarządzającego tą dyskusją, tym podsumowaniem, czyli czy trener skutecznie gdzieś prowadził tą dyskusję, zadając pytania ukierunkowane i wspierał tą refleksję zawodników. Czy trener unikał dominowania rozmowy, pozwalając zawodnikom swobodnie dzielić się tymi swoimi spostrzeżeniami. Trzeci punkt kryteriów to uzupełniające uwagi trenera. I tutaj rola trenera, czy dodał takie swoje najważniejsze uwagi po tych wypowiedziach zawodników, czy podkreślił te kluczowe elementy zajęć. Czy te uwagi były związane, zwięzłe, konkretne, wspierające dalszy rozwój zawodników. Czwarty punkt, ostatni, to motywacyjne zakończenie tej refleksji, tego podsumowania. Tutaj czy trener zakończył refleksję, podsumowanie motywujące motywując, zachęcając zawodników do dalszej pracy i oczywiście zaangażowania, i czy wskazał kierunki na przyszłe treningi lub elementy do dalszego doskonalenia.
Czasami gra, która znajduje się w zdecydowanej większości obserwowanych przez nas jednostek treningowych bezpośrednio przed tym zakończeniem jednostki, jest tak ciekawa, tak inspirująca, tak niesamowita, tak emocjonująca, że aż żal ją przerywać. Ona może być tak samo wspaniała jak cudowna książka. Pewnie chciałbyś wtedy czytać, w rozumieniu tutaj chciałbyś grać dalej. Czasami pewnie bez końca, aż do utraty sił. Natomiast mamy pewien bogaty wachlarz możliwości realizacji tejże części. Jedną z tych możliwości jest po prostu przedłużenie gry. Ono może mieć uzasadnienie merytoryczne albo niemerytoryczne. Czasami chcemy przedłużyć grę, bo w sposób zwyczajnie niemerytoryczny kieruje nas do tego pogoda. Jest strasznie zimno, źle, niedobrze, deszczowo. Mamy zaplanowaną taką część końcową, w której jesteśmy skupieni na jakichś szczegółach, może w nie najszybszym tempie i zwyczajnie chcemy wtedy grać do końca, bo dzieci są dla nas najważniejsze i ich zdrowie. Czasami w uzasadnieniu tym niemerytorycznym po prostu chcemy grać, dlatego że może w weekend nie mamy zaplanowanej gry, a to po to przecież oni wszyscy tutaj przyszli. Dalej możemy mieć też uzasadnienie merytoryczne, w którym mamy super realizację celu i nie chcemy tego przerywać. Może nie mamy realizacji celu, ale to jest nasza szansa na to, żeby wprowadzić pewne zmiany i zacząć ten cel realizować. Może właśnie przed chwilą zawodnicy po długim okresie adaptacji zaczęli ten cel realizować i chcemy zwyczajnie dać im tego doświadczać. Wtedy też pewnie decydujemy się na przedłużenie gry. Na pewno ocena tego wydarzenia nie następuje tylko na podstawie obserwacji, ale zawsze na podstawie informacji uzyskanej od trenera, którego trening obserwujemy.
Przedłużenie gry, czyli forma gry, to jedna z opcji, którą macie trenerzy do wyboru w tej części końcowej. Oczywiście zachęcamy cały czas, żeby był wykorzystany tam jakiś środek treningowy i ten środek treningowy może mieć formę zabawy, może być to forma zadaniowa, czyli ścisła, może być to oczywiście forma zadaniowa bardziej otwarta, które pozwolą gdzieś uwzględnić właśnie te formy zadaniowe, szczegóły wykonania. Być może będzie to jakiś jeszcze dodatkowy fragment gry. Być może będzie to jeszcze inny rodzaj gry niż ta gra, która miała miejsce wcześniej. Macie pełną moc możliwości w wykorzystaniu formy.
Jedną z opcji jest możliwość podkreślenia celu treningowego z szansą na dużą szczegółowość i na odnoszenie sukcesów przez naszych zawodników. Podkreślenie tego dzisiejszego celu w postaci działania, na przykład z jakimś ograniczeniem zawodnika przeciwnego do nauczanego i z możliwością bieżącego, dobrego korygowania, dawania im nawet mikroszczegółów w procesie realizacji, żeby nasi zawodnicy na koniec mieli szansę wyjść stąd zdecydowanie lepsi w tym jednym szczegółowym aspekcie. Kolejną opcją może być praca nad deficytem lub bronią, zupełnie bez związku czasem z wyznaczonym na dzisiaj celem. Mamy prawo pracować z naszymi zawodnikami nad ich deficytami we wszystkich możliwych formach, które zaproponował trener Michał. Mamy też prawo nie tylko, ale i obowiązek pielęgnować te treści, które są dla naszych zawodników wiodące, dobre, które są ich wyróżnikiem. To, że coś jest ich wyróżnikiem, jest ich tutaj nazywaną bronią, pewnie jest ważne w kontekście oceny tego zawodnika. To będzie im dawało radość, satysfakcję, ale i też możliwość odnoszenia sukcesu na wysokim poziomie.
Powiedzieliśmy o tym, że mamy możliwość odniesienia się w tych wszystkich formach do celu, ale ta część końcowa to nie tylko taki moment na tego podsumowanie tego treningu, nie tylko do samego celu, to także taka przestrzeń, w której możemy świadomie przerobić coś ważnego. Czasami może to nie mieć bezpośredniego odniesienia właśnie do celów techniczno-taktycznych. I to też będzie w porządku, bo to też jest część, element tego całego procesu. I możemy tu mówić o działaniach, bo czasem warto po prostu coś sobie przećwiczyć, krótko, no ale konkretnie, pewne ustalenie zasad, rozwiązanie sytuacji z poprzedniego treningu, może wyjaśnienie zachowania na boisku, bez takiego dłuższego kontekstu treningowego, ale z ogromną taką wartością wychowawczą, czy ogromną wartością właśnie w obszarze całego procesu.
Oczywiście sprawy bieżące, bo trening to będzie też miejsce na komunikację. Co się dzieje w drużynie, co nas czeka, jak wygląda plan tygodnia. W kilka minut takiej wspólnej organizacji zwiększa poczucie przynależności i takiej przejrzystości. To moment taki, czy wszystko rozumiemy, czy ktoś ma jakieś pytania. Zabawy integracyjne, bo nie wszystko musi być tutaj rywalizacją. Czasami prosta gra, taka zespołowa, zadanie do wykonania w parach, żartobliwe wyzwania, coś co łączy. Buduje relacje, rozluźnia napięcie, no i ułatwia późniejsze współdziałanie. I zabawy motywacyjne, bo tutaj również chodzi o emocje, o to, by wyjść z treningu z uśmiechem, z energią, dobrą emocją, wynagradzając jakieś, mogą być to jakieś nagradzane mini gry, może to będzie nawet zwykły wspólny okrzyk. Wszystko, co daje taki pozytywny zastrzyk emocji na koniec, to nie musi być jakoś ambitne. Ważne, żeby to było takie autentyczne. Myślę, że warto pamiętać, nie każdy element musi być podpięty pod cel treningowy, żeby miał akurat w tej części końcowej sens. Te wszystkie działania mają swój cel, tylko troszkę inny. Może relacyjny, może komunikacyjny, emocjonalny, ale pamiętajcie, że one też na samym końcu są ważne i definiują skuteczny trening.
I wreszcie samo podsumowanie realizowane przez trenera moderatora z grupą ludzi, która ma szansę na wypowiedź, która ma szansę na własne refleksje i własne pomysły. Mamy tutaj szereg możliwości. Może będziemy chcieli podsumowania globalnego w sytuacji, w której mamy jakiś pomysł na formę pracy grupowej. Może chcemy to podsumować indywidualnie, bo chcemy wyciągnąć szczegóły i chcemy takiej bardzo prawdziwej informacji zwrotnej. Może będzie to moment, w którym będziemy pracować nad świadomością, będziemy otrzymać informację zwrotną w kontekście szczegółów, których dzisiaj nauczyliśmy. Może niekoniecznie pytania o mikrocykl, jaki realizujemy, ale o te treści, z którymi zawodnik powinien wyjść z tego treningu i zabrać je na zawsze dla siebie.
I wreszcie wyniesienie pewnych wartości całkowicie poza obszar treningowy. To, że kończy nam się trening, to nie znaczy, że to jest koniec procesu, absolutnie. To jest koniec tylko pewnej struktury czasowej i rzeczowej tego zaplanowanego działania. Dalej nasz zawodnik pozostaje sportowcem, nasz zawodnik jest wychowywany w duchu sportowym, nasz zawodnik ma szansę, mamy szansę oddziaływać na niego jako na człowieka. I tutaj wpadają nam wtedy wszelkiego rodzaju zadania domowe, wszelkiego rodzaju karty aktywności, grywalizacje, informacje zwrotne, walka z różnego rodzaju wkraczającymi uzależnieniami w postaci telefonu, nauka ilości snu i tak dalej. Informacje zwrotne udzielane na grupie, z budowaniem trójkąta relacji, zaangażowaniem w ten proces rodziców. To jest ten moment, kiedy wspólnie mamy szansę uczyć i wychowywać przez sport.
Jeżeli spojrzymy na kryteria, to to dobre podsumowanie to aktywizowanie właśnie zawodników. A żeby ich aktywizować, musimy zadawać pytania. A jakie to są pytania? Jakie są dobre pytania do tej części końcowej, do podsumowania? Tutaj kilka przykładów. Podzieliliśmy to na takie cztery kategorie. Pierwsza będzie dotyczyła celu. Co dzisiaj było naszym głównym celem, nad czym dzisiaj pracowaliśmy, co było dla Ciebie łatwe, co było trudne w kontekście tego celu. Druga kategoria to dotyczące samego rozumienia, zrozumienia. Czy rozumiesz, w jaki sposób dzisiejszy trening pomoże Ci w meczu? Co byś zrobił inaczej, gdybyś mógł powtórzyć ten trening? Pytania dotyczące gry lub przeniesienia tych zachowań z tego treningu do samego meczu. Jak? I tutaj będą pytania o szczegóły w konkretnej sytuacji. Na ile czujesz, że dzisiejszy trening przygotował Cię do realnej gry? Mogą też wystąpić pytania dotyczące emocji, zaangażowania. Co dało Ci dzisiaj największą satysfakcję? Jak się czujesz po tym treningu mentalnie i fizycznie?
W dobrej realizacji tego podsumowania na pewno bardzo może nam pomóc kontekst organizacyjny. Ostatnio byłem na treningu, na którym obserwowałem trenera, który w tymże podsumowaniu jeszcze zastosował grę. Ta gra toczyła się cały czas. On wyciągał pojedynczo zawodników z tej realizacji na bardzo krótkie jedno pytanie i miał szansę zaangażować wszystkich innych w proces, a tego zawodnika wyciągniętego i tak pozostającego w takiej strefie komfortu, nikt inny nie słuchał, zadawać pytania dotyczące dzisiejszej realizacji. To była prawdziwa i bardzo skuteczna informacja zwrotna. Zawodnicy w tym czasie grali chwilę w niedowadze, inni w przewadze, nic się nie stało. Natomiast on mógł na tej podstawie dokonać ewaluacji swojej pracy. Zawodnik też miał szansę na pewne wnioski i przemyślenia.
Na pewno trzeba usunąć rozpraszacze, wybrać odpowiednie miejsce na to podsumowanie i odpowiednie ustawienie grupy. Rzadko dzisiaj już jesteśmy ustawieni w jakimś tam szeregu, w którym treści nasze do niektórych, do tych, którzy są najbliżej, docierają, do innych nie. To samo dzieje się z informacją zwrotną od nich. Dzisiaj często jesteśmy w kole, jesteśmy jakąś tam jednością, jesteśmy fajną grupą, rozmawiamy, widzimy się, mamy kontakt. I wreszcie słuchanie, a słyszenie. To jest moment, kiedy mamy prawo już być trochę zmęczeni, ale musimy się zmusić do tego wysiłku, żeby naprawdę słyszeć, żeby oddać uważność naszym odbiorcom, żeby to, co oni mówią do nas, było dla nas ważne, żeby to nie było mechaniczne powtarzanie ostatnich fraz, wyrazów, tylko z pozorem słuchania, ale żebyśmy byli ważni, bo te informacje, które do nas trafiają, są niezwykle istotne.
I to, co dodaliśmy w kryteriach, czyli element motywacji. Tutaj zatrzymamy się na chwilę przy tym temacie motywacji, bo nic z tego, co planujecie w swoich treningach, nie ma sensu bez tej motywacji, bez takiego wewnętrznego napędu zawodnika do działania. I właśnie w tej końcowej części mamy takie ogromne miejsce, pole do tego, żeby ten taki napęd budować albo go ewentualnie zgasić. I pierwszy taki element, który może być odniesieniem do motywacji, to będzie gra. Dla wielu zawodników to właśnie gra jest takim główną motywacją. Nie zawsze rozmowa, nie zawsze ta refleksja, ale możliwość zastosowania tego, czego się nauczyli w takiej realnej sytuacji, to jest coś, co ich nakręca. Dlatego pytajmy, jak dziś wykorzystałeś to, co ćwiczyliśmy, co się sprawdziło. Pokazujmy, że zdobyte umiejętności mają wartość, bo działają właśnie w grze. To tak będzie wzmacniało przekonanie, że trenowałem, to działa i więc pewnie chcę więcej. Język korzyści, co nam daje ten drugi punkt, to szczególnie u starszych, ale też młodszych zawodników warto podkreślać to, co robimy i co daje. Dzięki czemu temu szybciej podejmujesz decyzję w meczu, to ćwiczenie pomoże ci lepiej radzić sobie z presją. To nie są wielkie wykłady, to takie krótkie zdania, które pokazują sens. A jak zawodnik widzi sens, to jest gotów włożyć w coś na pewno więcej wysiłku. No i ten horyzont, taki cel, który buduje tą wyobraźnię.
Może mniej oczywisty, ale bardzo silny, zwłaszcza jeżeli mówimy o budowaniu takiej motywacji długofalowej. Nawet u młodszych, myślę, zawodników warto przemycać takie myślenie o przyszłości, chociaż może być to dla nich trochę abstrakcyjne i trudne, ale powiedzmy, że wyobraź sobie, jak może wyglądać to za miesiąc, jeśli będziesz trenować tak jak dziś. Myślę, że taka wersja będzie bardziej dla nich jeszcze odpowiednia. Dla starszych to może być takie odniesienie, że tą decyzję podejmują topowi zawodnicy, a ty właśnie ją dzisiaj ćwiczyłeś, czyli takie odniesienie do tego modelu mistrza. Horyzont działa trochę jak taka latarnia, pokazuje kierunek, a my jako trenerzy jesteśmy od tego, by ten kierunek trochę podświetlać. Każdy z tych trzech obszarów, tak, gra, korzyści, horyzont, może być takim świetnym narzędziem motywacyjnym, jeśli tylko gdzieś świadomie ją wykorzystamy i ta końcówka treningu to jest taki idealny moment, by te myśli zaszczepić w głowach naszych zawodników. Na końcu trenerzy, trenerki, kilka takich pytań, które pomogą Ci ukierunkować swoje działania w tej części końcowej. Jeżeli sobie na nie teraz wspólnie odpowiemy, to myślę, że odpowiadając pozytywnie na te pytania, będziesz w stanie taką część główną skutecznie przeprowadzić. Część końcową, przepraszam, skutecznie przeprowadzić. I teraz, czy część końcowa nie była przypadkowym tylko dodatkiem? Czy ostatnie minuty niosły wartość, nawet jeśli nie do końca były ukierunkowane na ten cel główny? Czy część końcowa była spójna z moimi celami, wartościami, które chciałem przekazać jako trener? Czy dałem zawodnikom przestrzeń na chwilę refleksji? Czy zawodnicy czuli się doceniani niezależnie od swojego poziomu sportowego? Czy zawodnik wyszedł z treningu z poczuciem, że zrobił coś dobrze? Czy część końcowa zawierała coś, co zwiększa ich motywację do powrotu na kolejny trening? Czy warunki do podsumowania były komfortowe? Czy zapewniłeś może ciszę, może ustawienie było prawidłowe? Czy ten czas tego podsumowania nie był nadmiernie wydłużony, był dostosowany do ich możliwości percepcyjnych?
Czy wykorzystałeś taki wspólny rytuał, zabawę albo element nasz? Czy on był obecny w tym treningu? Czy zawodnicy zeszli z boiska z energią lub uśmiechem? I czy na samym końcu, czy ty sam masz poczucie, że zakończyłeś ten trening dobrze?
Większość inspiracji, które chcieliśmy Wam dzisiaj w sposobach realizacji podsumowania i tej części końcowej przekazać, zaczerpnęliśmy od Was, za co serdecznie dziękujemy i prosimy o jeszcze informacji na ten temat. Chcielibyśmy przekazywać dalej. Prosimy o kontakt w tej sprawie i do zobaczenia podczas wizyt monitorujących i edukacyjnych.